Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Hej, znowu z góry na mnie patrzycie, no ale nie mogę tego inaczej za bardzo zrobić. Sam jestem, więc nie mam tu żadnych operatorów, a przecież nie o to chodzi, żeby to ma być pięknie wszystko pokazane. Postaram się Wam pokazać to po prostu tak z góry. Dzisiaj będzie mowa o zaworze EGR, jak działa, jak sobie go tam powiedzmy wyczyszczę. Będzie prawie, prawie będzie jak nówka. Jest to zawór EGR Pierburga. Pewnie tam już film się pojawił, także temat będzie dla Was już mniej więcej znany. Nie wiem, w jakich to samochodach jeszcze występuje. Na pewno to jest zawór wyjęty właśnie z tego Forda. Mieliście, będzie film wcześniejszy, czy już obejrzeliście. Właśnie co diagnozowaliśmy tego Forda, nie Transita, tylko Forda Customa. No właśnie taki zaworek, on coś tutaj mi nie bardzo działał. Więc sobie go rozbierzemy, zobaczymy. Słuchajcie, tutaj wykręciłem już 3 śruby, zostawiłem sobie tylko tutaj na tej jednej, którą teraz będziecie sobie patrzyli. Tą jedną śrubę tylko tutaj odkręcę. On jest mocowany na tych 4 śrubach. Tu ten silnik. Zobaczcie, tu jest coś takiego. Tu już mam odkręcony ten silnik. Tutaj są to, co mówiłem, takie zaczepy. Trzeba to sobie podważyć, żeby tego nie połamać. O, tu i tu. I tą osłonę sobie zdjąć, nie? O, tak to wygląda. I tu mamy nasz silnik założony na tego grzyba. To jest taki grzybek. O. Na sprężynie on tutaj chodzi, ten silnik mimośrodem na tym łożysku. To jest takie łożysko, steruje nam tym grzybem. Wyciągamy go teraz stąd, bo on już jest odkręcony, ten silnik. O. Tak to mniej więcej wygląda. O. To sobie odłożymy na razie na bok. I teraz co warto zrobić przy wyjęciu tego silnika? Wziąć sobie biały marker albo jakiś i zaznaczyć położenie. O, w tym przypadku tu. Założyć położenie sobie tego nastawnika, żebyśmy go przypadkiem sobie tutaj nie obkręcili tak jak tam komu będzie pasowało, nie? Bo to nie o to chodzi.
I teraz właśnie dlatego, że go sprawdziłem, czy nie churgocze, czy tu nic nie trzeszczy, czy on prawidłowo funkcjonuje, zaznaczyłem sobie to położenie, prawda? I teraz do składania ustawiam sobie to w ten sposób. Tutaj jest gniazdo podłączenia, widzicie, 5 pinów. Widzicie to. Na górze 3, na dole 2. Zasilanie plus minus to jest te 2 na dole. Te 3 na górze to są informacje położenia jego. No, czyli cały silnik, to wszystko nam tutaj funkcjonuje. Problemów jakichś tam nie ma. Czyli z niego widzimy, dokładnie z tego modułu, z tego silnika widzimy położenie naszego zaworu EGR i to jest typowa elektronika dla tego zaworu. To natomiast jest już typowo mechaniczna sprawa, która jest napędzana tym silnikiem. Ten grzyb, który tu jest na sprężynie. No to zobaczcie teraz, jak go otworzę. Jak widzicie, ja go nie mogę teraz nawet cofnąć. Spróbuję to zrobić śrubokrętem. Zobaczcie. Używam naprawdę bardzo dużej siły. Ja go wcisnąłem. A ta sprężyna powinna w tej chwili ten grzyb nam odsunąć i powinna nam go zamknąć. Ten grzyb jest w tej chwili tutaj otwarty. O. No i jeżeli on tak stanie w tym położeniu, to mamy błąd zaworu EGR. No i spaliny nam grzeją wtedy z wydechu do kolektora ssącego, auto nie ma mocy. No i kurde, robią się jaja. Dobra, zaraz Wam oczyszczę to, pokażę Wam, jak on będzie wyglądał, bo on będzie wyglądał prawie jak nowy i powiem Wam, że idę z tym na śrutownicę, najpierw to wyśrutuję.
To w takim razie widzieliście już, jak działa śrutownica, prawda? Pokazałem Wam, jak oczyścić tu z tego syfu to wszystko. Natomiast jeszcze problem tutaj jest z tym grzybem. I powiem, dlaczego z tym grzybem jest problem, ponieważ ta ośka, która tutaj jest, ona przechodzi przez tuleję mosiężną. No i oczywiście w tej tulei mosiężnej tam się znajduje nagar. Stawia jakieś opory, więc weźmiemy sobie to, wkręcimy w imadło. O. Tak żebyśmy to mieli ustabilizowane, powiedzmy sobie, nie? Za chwilę Wam to tutaj pokażę. No. Mamy tutaj już w imadle. Teraz weźmiemy sobie tutaj specjalny środek i go sobie tu wpuścimy. I sobie najpierw robimy sobie to w ten sposób. O. Lepiej to zrobić, niech to chodzi tak, jak ma chodzić, nie? No i teraz jak już sobie to w ten sposób zrobiliśmy, to teraz Wam to pokażę. Zobaczcie na tą ośkę sobie zwróćcie uwagę, jak tam jest czarno, jak ten środek mi rozpuścił tą sadzę. Damy sobie jeszcze, zmyjemy. O, w ten sposób. I możemy to samo zrobić jeszcze z tej strony, tu gdzie jest ten grzyb. Też możemy tam wpuścić tego środka. Ale Musimy po prostu sobie to wymyć ze środka, ten cały nagar. Ta oś, która tam pracuje, ma być czysta, ma się świecić. Teraz weźmiemy sobie szmatę. Wydmuchamy sobie. Dobra. No i teraz, jak już ten środek nam zadziałał, nam to wszystko tam ładnie wymyło, to teraz sobie weźmiemy to, zmyjemy. O. No i teraz. Dobra, teraz będzie superowo wszystko widać. Słuchajcie, przystępujemy do składania. Zobaczcie, że udało mi się to, że tak powiem, odnowić w ten sposób. Tu jest grzybek. On się otwiera. Chodzi sobie. Teraz, słuchajcie, można jeszcze jedną rzecz tutaj by było zrobić. Dać na tą ośkę troszeczkę smaru ceramicznego. I sobie mogę tutaj w ten sposób sobie tam prysnę. O.
Niech to nam się tam zasmaruje. O. I teraz to, co mówiłem, zaznaczone markerem, ustawiamy sobie to w tej pozycji. Popsiukałem sobie smarem. Teraz idzie to z tej strony i tutaj wchodzi to. O. Wtyczka jest na zewnątrz, więc inaczej tego nie założycie. Zaraz, bo to moja piekielna maszyna, słuchajcie, to ja muszę tutaj sprzęgiełko w niej włączyć, bo żeby nie... O. Dobra. Silnik mamy założony. Jest wszystko poprzykręcane tak, jak się należy. No i teraz tutaj należałoby założyć ten kapselek, ale ten kapselek zanim założę, to jeszcze tutaj te łożysko, które tu pracuje, bo to jest takie malutkie łożysko. O. To jeszcze posmarujemy sobie to. Troszeczkę zgoła inny na to łożysko. O. Bo to musi być smar, który tutaj będzie zmniejszał opory tarcia na tym łożysku, jak również nam nasmaruje trochę to łożysko. Ok. Tak to mniej więcej wygląda. No i zakrywamy sobie to, wjeżdżamy tym. Hop. Już mamy zapięte. Tam się nam zatrzasnęło. I w ten sposób mamy nasz zawór. Ale żeby to wszystko grało, podłączymy go jeszcze do prądu. Zobaczymy, czy ten grzyb nam tutaj będzie wyjeżdżał, czy nie. Teraz taka mała konkluzja. Na sam koniec zobaczyliście, jak można sobie taki zawór ogarnąć, prawda? Jest oczyszczony. Oryginał Pierburg. Taki zawór kosztuje 700 zł. Jak ktoś ma jakieś zniżki gdzieś tam w hurtowniach, to może go kupić za jakieś tam 550-600 zł. Więc tak naprawdę zregenerowałem sobie zawór. No i tyle, nie? Myślę, że film był fajny. Pokazałem Wam dużo ciekawych rzeczy. No i zapraszam do jakichś kolejnych ciekawych filmów. A może zrobimy sobie właśnie jakąś regenerację, czyszczenie, malowanie, w ogóle kompleksową regenerację alternatora. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych filmach.